Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, trzeciego lipca. W liturgii obchodzimy święto świętego Tomasza Apostoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Apostołowie mówią do Tomasza: widzieliśmy Pana. On natomiast mówi: jeśli nie zobaczę śladu po gwoździach, jeśli nie włożę palca mego do miejsca po gwoździach, jeśli nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. Kochani, myślę, że taka postawa świętego Tomasza nie jest wzorem do naśladowania, ale wielu z nas pewnie może odnaleźć siebie w tej postawie świętego Tomasza. Wielokrotnie w naszym życiu bardzo sceptycznie podchodziliśmy do niektórych wydarzeń, również religijnych, które nas dotykały. Całkiem niedawno, kochani, opowiadałem Wam o pewnym wydarzeniu, które miało miejsce w takim ośrodku dla trudnej młodzieży męskiej, kiedy przybył raper, który opowiadał o swoim nawróceniu. Robił to w sposób bardzo autentyczny, z humorem, poprzez rap, poprzez hip-hop. Mówił do tych chłopaków i oni po prostu byli zachwyceni. Ale była taka wychowawczyni, która patrzyła na to wszystko z takim przymrużeniem oka. Zauważył to ten raper i mówi: a pani tak dziwnie jakoś na mnie patrzy, takie dziwne miny tutaj robi. Dlatego, że ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to, dlatego że ja wierzę tylko w to, co można zobaczyć. Czyli jeżeli pani czegoś nie zobaczy, to znaczy, że to nie istnieje. Zgadza się. Czyli nie wierzy pani w Pana Boga, dlatego że nie można Go zobaczyć, tak? Owszem. W takim razie inne rzeczy, których nie można zobaczyć, również nie istnieją. Nie istnieją. A widziała pani kiedyś Wi-Fi? Nie. To znaczy, że nie istnieje. I wtedy chłopaki oczywiście zaczęli entuzjastycznie bić brawo i cieszyć się, dlatego że widzieli, że w jakiś sposób zagiął tę wychowawczynię. Myślę, kochani, że nie chodzi tutaj o zaginanie kogokolwiek. Chodzi o to, żebyśmy wiedzieli o tym, że oprócz tego świata widzialnego istnieje świat duchowy, niewidzialny, który możemy odbierać na płaszczyźnie duchowej. Wiara, kochani, to nie jest sto procent, to jest to pewne ryzyko. I Pan Bóg chce takiego ryzyka od nas. Nie chce, żebyśmy byli ludźmi wiedzącymi, dlatego że widzieliśmy już Boga, ale chce, żebyśmy byli wierzącymi. Gdybyśmy zobaczyli Pana Boga osobiście, gdybyśmy zobaczyli Pana Jezusa i Jego działanie, który by przyszedł po prostu do nas pomimo drzwi zamkniętych, okazuje się, że nie, be, nie moglibyśmy już o sobie powiedzieć, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, tylko wiedzący, byśmy wiedzieli to po prostu z doświadczenia, bo widzieliśmy na własne oczy. Wiara powinna się rozwijać. Wielu ludzi młodych wpada w panikę, dlatego że kiedy wychodzą z tego okresu dziecięcego, kiedy zaczynają pytać i poddawać wątpliwość niektóre sprawy związane z wiarą, to wpadają w panikę, dlatego że bardzo są przywiązani do tego, co przekazała mama, do tego, co w kościele mówiono, ale mimo wszystko gdzieś tam odczuwają jakiś taki niepokój, dlatego że trudno im sobie poukładać w głowie na podstawie tego wszystkiego, co doświadczają, czego doświadczyli już poprzez naukę w szkole.
Okazuje się, że jest to bardzo dobry znak. Ja zawsze ludziom młodym mówię, słuchaj, jeżeli pytasz się, jaki Bóg, jaka wiara, czy mogę nawiązać kontakt z Panem Bogiem, dlaczego nie mogę Go zobaczyć i tak dalej, dlaczego niewinni cierpią, dlaczego to i tamto, jeżeli pytasz, to bardzo dobry znak. To znak, że twoja wiara zaczyna się rozwijać, że zaczyna pytać. Nie zatrzymuje się już na etapie dziecka, które tylko przyjmuje yy, prawdę wiary, ale stara się rozwijać swoją wiarę, czyli rozwijać swoje horyzonty. Na wiele nurtujących nas pytań nie znajdziemy tutaj na ziemi odpowiedzi, dlatego że nasz umysł, nasze serce, nasza dusza jest za mała, a często te rzeczy przekraczają, wykraczają poza nasze możliwości. I dlatego wiara jest taką decyzją. Muszę podjąć decyzję. Nie mam stuprocentowej pewności. Doświadczam Pana Boga, ale nie mogę powiedzieć, że doświadczam Go tak jak drugiego człowieka. Mogę podjąć decyzję. Tak, chcę iść tą drogą. Chcę iść drogą, którą wskazuje mi Jezus w Ewangelii. Choć trudno w to uwierzyć, kochani, ale my jesteśmy w lepszej sytuacji niż święty Tomasz Apostoł. On zobaczył i potwierdził, Pan mój i Bóg mój. My nie widzieliśmy. Jezus mówi o nas, że błogosławieni, szczęśliwi ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Chcemy wierzyć Panu Jezusowi. To, że naukę, którą przekazuje nam, jest nauką prawdziwą, że nie jest kłamstwem, nie jest wymysłem ludzkim, ale jest prawdą, która może nas uświęcać. Na zakończenie, kochani, trochę zmęczony pracą wokół mojej samotni, chcę przekazać Wam Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.